Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś otwieram paczki z dwóch sklepów. Miało być trzech, ale niestety z jednego nie dotarły. Nie wiem dlaczego, no ale trudno. Czyli będziemy mieli hol zakupowy. Mam ubrania z Endo i Zary. Zary jest jedno takie ubranie, które będę miała na imprezę, jak będę miała komunię. Dobra, może zacznijmy od tego, bo to nie jest takie stabilne jak Zary, więc Zarę sobie dajemy na boczek i otwieramy Endo. Dobra, jak będzie i potem będę przymierzała. Nic nie widziałam jakby co. Tadam! Mamy tutaj kilka bardzo ładnych, bardzo podobają. Czekajcie, ja przybliżę kamerę, to będziecie teraz widzieli same bluzki. Okej, może mi trochę ucinać głowę i może zacznijmy od takiego ubranka. O, tutaj jest. Otwieramy sobie. Ja sobie tak otworzę ładnie, bo nie wiadomo, czy będzie dobre. Potem będę przymierzała. Okej. Mamy tutaj takie spodenki zielone, a na końcu są takie kwiatuszki. Zobaczcie sobie. O, tutaj je widać. Czekajcie, bo się kołyszę. Przyjdę tam do Was i Wam pokażę. Są o takie właśnie. I tak one wyglądają w całości. One wyglądają tak. Tylko one wyglądają, a tutaj jest góra. Okej. Dobra, mamy tutaj jedne spodenki. Możemy je sobie tutaj dać. To są spodenki numer 1. O tutaj. Takie zielone. Mamy tutaj jakieś jeszcze spodenki. Tutaj mamy jakieś coś nieważne jest. Tutaj już są bluzki, bluzki, bluzki. No dobra, mamy same bluzki. Tutaj nam została jeszcze jedna i będziemy ją teraz otwierali. Tylko muszę znów znaleźć. O, tu. Dun, dun, dun. Dobra. O, to jest jakiś papierek, to go też odłożymy. I o, tutaj jest taka falbaneczka. Czekajcie, przybliżę wam. O, tutaj taka falbaneczka. I tutaj są trochę pogniecione, ale tutaj się bardzo tak podoba ta falbanka. O tam. I jest ogólnie różowa bluzeczka, więc ktoś jest. Okej. Więc teraz jeszcze będę przymierzała następne, tylko muszę coś... Powtarzam jeszcze raz, tak wygląda ta bluzeczka, ma tutaj te falbaneczki. Tutaj ją sobie już też jakieś dziwne coś było. Czekajcie, to damy sobie tu. Wybaczcie, że jest taka folijka, ale muszę wiedzieć, co które. Teraz będziemy otwierać tą paczuszkę, więc otwieramy.
Okej, powolutku, żeby nic nie zepsuć. Tutaj sobie dajemy, tutaj pewnie też będzie taki woreczek tam, a się myliłam. Tutaj jest taki ładny kwiatuszek. O, tak w całości wygląda. Właśnie wygląda z takim kwiatuszkiem. I sobie dajemy ją tutaj i następną. Ta jest jakaś strasznie szeroka. Ja taka szeroka nie jestem, ale zobaczymy, może będzie lepsza. Według mnie jest trochę za szeroka, ja taka szeroka aż nie jestem. Zobaczcie, tutaj ma takie, o właśnie, tutaj jest takie coś i tak to jest taka zieloniutka. Zdaje mi się, że jest niestety za duża, no, ale niestety. Dobra, tutaj mamy kolejną bluzkę, więc otwieramy. Strasznie bluzek dużo zamówiłam, ale z Zary zamówiłam już lepiej. Więcej było takich rzeczy innych, bo tutaj, jak widzicie, miałam same takie te spodenki, więcej już nie mam. Okej, tutaj damy sobie tą folijkę. Dobra, strasznie pogiętolone są te ubrania. No, tak ona wygląda, tu jest takie drzewko. O tak, i to też jest bluzka z długim rękawem. Dajemy tu i otwieramy następną bluzkę. Strasznie jest tych dużo bluzek, ale widzę, że tutaj jest bluzka z krótkim rękawem tym razem, więc mam nadzieję, że będzie dobra. Mam nadzieję, że większość tych rzeczy będzie dobra, bo to już jest wiadomo, że ta będzie zła, bo już widać, że ona jest za szeroka i było też widać w tym plastikowym, że ona jest za szeroka, więc na pewno będzie do zwrotu, ale mam nadzieję, że inne rzeczy nie. Okej, tutaj mamy już taką nie białą, lecz taką bardziej kremową. Ona może być trochę za duża, no ale dorosnę do niej, czekajcie. O, tutaj są takie kwiatuszki. O, tutaj takie serduszko, kwiatuszki. Tak właśnie wygląda, ona też jest z długim rękawem. Dajemy ją sobie tu. Okej, tutaj jest taka bluzka, która mi się prawie najbardziej podobała, bo mam ostatnią, na ostatnie będzie właśnie najlepsza bluzka, która mi się spodobała z tego całego tutaj zakupu. Więc ona będzie na koniec. Tutaj daję następną siateczkę. I jak już otworzymy tą ostatnią i jeszcze tą, to wtedy będę przymierzać z endo i będę decydować, która jest za mała, która jest za duża. I tak. Ludzie, czemu to jest takie szerokie? Czy ja powinna być taka szeroka? Nie wiem. Dobra.
Tutaj mi się też bardzo podoba, bo tutaj jest taki napisik ładny i jest taka bardziej różowiutka. Okej, ją sobie odkładamy tu. I ostatnia bluzka, która mi się najbardziej podoba, jest bardzo fajna. Mi się w ogóle takie bluzki najbardziej podobały. Za chwilę Wam też będę mówiła ceny z tych wszystkich ubrań, ale to na razie Wam pokazywałam. Okej, i ta bluzka mi się najbardziej podoba. Tutaj odłożymy, o tutaj właśnie, jestem cała w tych bluzkach. Taki supełek z tego zrobić. No i to jest bluzka, o której na serio marzyłam. Tak ona wygląda i tutaj ma te frędzelki do zawiązania. Ona jest super, uwielbiam ją, jest najlepsza według mnie. Mam nadzieję, że będzie na mnie dobra, bo jest bardzo, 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 bardzo fajna. I już Wam mówię, tutaj jest cena, to jest na 152 cm. Ja mam 142, ale wiecie, czasami lepiej mieć większą. Od 11 do 12 lat, ja mam 9, prawie 10. I ile ona kosztowała? Tutaj niestety nie piszę, bo zamawiałam przez internet, ale już wiecie, że wszystkie bluzki są 152 cm. No niestety myślałam, że będzie cena, no ale trudno. Dobra, czas przymierzać, więc zacznijmy może sobie od tych spodni. Na szczęście mam sukienkę, więc nie będę musiała ściągać spodni, których nie mam, więc zacznijmy sobie przymierzyć te spodenki i za chwilę do Was wracam. Okej, ja już jestem. Wyglądają one na mnie tak, są troszeczkę za duże, ale to nawet lepiej. Wyglądają one tak, takie są zieloniutkie. Tutaj wygląda to tak i tutaj o tak, więc one na pewno lądują do mojej szafy. Okej, teraz zacznijmy przymierzać następne, ale jeszcze muszę ściągnąć te, więc za chwilę do Was wracam i następna to będzie ten woreczek, będzie można wyrzucić i następna będzie ta bluzka, więc ją sobie biorę i za chwilę wracam. Okej, ja już jestem. Tak, ona się na mnie prezentuje, według mnie jest bardzo fajna, bardzo milutka, więc też ląduje do mojej szafy. I teraz biorę sobie tą bluzkę. To można już sobie wyrzucić, a teraz biorę tą bluzkę. Jestem, sorry, że jestem taka czerwona, <laughs> ale jakoś się zdenerwowałam, dlatego, bo tutaj są takie dziury, co nie widziałam. I tam włożyłam rękę i prawie mi nie wyszła, więc było niefajnie, ale bluzka jest tak to bardzo dobrze. Tutaj są te kwiatuszki i tutaj są takie dziury, nie widziałam, ale według mnie one są nawet lepiej, że są takie, niż żeby ich nie było, więc teraz może wezmę sobie Tą bluzkę, a tutaj jest właśnie ten woreczek, można już sobie ten, a tą bierzemy teraz z długim rękawem. Okej, więc okej, tutaj mamy już tą bluzeczkę, jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, trochę rękawy są za długie, ale to nawet lepiej, jak ja to mówię, jest bardzo ładna. Okej, więc jest też dobra, na razie żadnej bluzki nie było niefajna, a te spodnie są też dobre. A, i zapomniałam wam powiedzieć, to musimy odłożyć i teraz może weźmiemy sobie o tą bluzeczkę, o tą, już wam pokazuję, którą, o tą. Dobra, przebieram się. Okej, ta bluzka jest na mnie troszeczkę za duża, ale jak to mówię, jest dobrze. Tutaj widzicie rękawy, no ale będzie okej, jest bardzo ładnie, bardzo fajna. Teraz możemy już to odłożyć i bierzemy następną, kolejną, tym razem bierzemy tą z tym fajnym napisem. Tutaj jest ta folika i się przebieram. Ta bluzka też jest za duża, nawet tak trochę po ten, tutaj ma te rękawy i tak właśnie ona wygląda. Właśnie tak i tak właśnie to wygląda, więc no tak troszeczkę za duża, niech będzie, okej. Widzicie, jaką mam już fryzurę? Okropną. Dobra. Teraz przymierzam tą bluzkę, to można już ten, a tamta, która mi się zdaje, że będzie za duża, to zostawimy ją. I teraz tą najfajniejszą będziemy przymierzać. Okej, to ja idę przymierzać i za chwilę wracam. Okej, ja już jestem tutaj. Tak to się prezentuje, jest bardzo ładna. I tutaj są te frędzelki, ja sobie tutaj zawiążę. Czekajcie. Hop. Jeszcze raz. No to jest troszeczkę za duże, bo to powinno być gdzieś tu, ale dorosnę do niej. Jest bardzo ładna, tutaj już sobie ją rozplączę. I teraz ta, która możliwe będzie za duża, no w sensie za szeroka, więc czas na nią będzie. Tak, nawet woreczek był inny na nią, więc jest bardzo szeroka. Okej, przebieram się w nią, za chwilę wracam. Jak mówiłam, w niej wyglądam jak piżama, zobaczcie. Tutaj by można jeszcze było ten, a ja jestem o wiele chudsza i jest na mnie za duża, więc niestety nie będzie okej. Przebiorę się teraz w sukienkę i potem jak już to będzie na moją komunię, O, takie właśnie fajne coś. Potem będę to jeszcze przymierzała. I taka bardzo elegancka. Tutaj jest nawet takie białe. I tutaj jest takie niebieskie. To będzie na komunię, na przyjęcie. Więc takie ładne są. I tutaj jest takie biustonosze. To je za chwilę roztworzymy. A teraz przymierzymy. Oto, bardzo mi się podoba, więc mam nadzieję, że będzie dobre. Bardzo, bardzo, bardzo proszę, żeby było dobre. Trzymajcie kciuki. A później zobaczycie, czy jest dobre, czy nie. Okej, bardzo, według mnie jest bardzo ładne. Tak to wygląda. Jest tutaj to jest tak do kolanek i tutaj mamy takie piękne, tutaj mamy tak i jest bardzo, bardzo, bardzo ładne. I tutaj mamy jeszcze naszą spódniczkę. Pozwólcie, że ja sobie w tym będę, później rozbierzemy albo nie. Czekajcie, muszę to sobie zdjąć i za chwilę będę znów. Okej, już jest bardzo dobrze. Było trochę problemu ściągnąć, bo jest dobre, ale to by mogło być takie rozpinane, ale niestety nie jest. Ale też jest dobrze, udało się ściągnąć. No nie zajęło to jakoś strasznie dużo, ale był trochę mały problemik, ale da się ściągnąć i jest według mnie bardzo, bardzo wygodne i tak dalej. Jakby tutaj było rozpinane, by było jeszcze lepiej. No ale trudno. Tutaj już sobie ten. I to będzie taki zestawik na moją komunię. Okej. I tutaj jeszcze nam została jedna paczuszka. To za chwilę Wam pokażę. Okej. Okej. Teraz bierzemy tą paczuszkę. Tu jest biustonosz. Już Wam pokazuję. Czekajcie. Już, tak jest dziwnie zapakowane. Ale nie mówię, że jakoś jest źle, ale jest okej. Dobra, dobra. Tak on wygląda. Ja nie będę Wam z wami przymierzała, ale tak wygląda biały i tak wygląda szary. Więc tak, ten hol był trochę długi. Mam nadzieję, że Wam nie przenudziłam, ale były bardzo ładne ubrania. I to według mnie jest najładniejsze. Co prawda było trochę problem ściągnąć górę, ale da się i jest bardzo wygodne, więc super. I jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie tak, może bardzo dużo łapek w górę, dlatego, bo i tak trochę dużo to kosztowało, i tak fajnie było, ładne wszystko było, więc dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Pa!